Świnka Peppa wzięła udział w konkursie talentów razem ze swoim młodszym braciszkiem George'em. Nagroda jest bardzo, ale to bardzo fajna. Jest to wycieczka do najlepszego Luna Parku w całym mieście. Och, George, nie masz pojęcia, jak bardzo się denerwuję. Mam nadzieję, że wygram. To dla mnie bardzo dużo znaczy, wiesz? Och, Peppo, byłaś najlepsza ze wszystkich uczestników. Twój pokaz tańca był po prostu przecudowny. Jak dla mnie wygrasz, na pewno zajmiesz pierwsze miejsce i pojedziemy razem do Luna Parku. Naprawdę, więcej wiary w siebie, Peppo. Nic dziwnego, że Peppa była zdenerwowana. W konkursie również wzięła udział niezwykła wokalistka Ash. Ma ona niesamowity głos. Jednak konkurs jeszcze nie jest rozstrzygnięty i każdy ma możliwość wygrać wycieczkę. Och, no przecież też się trochę denerwuję, jednak uważam, że mój występ był doskonały. Naprawdę ćwiczyłam to wiele godzin, ale no cóż, nie dyskryminuję żadnego z uczestników i przyjmę każdą wiadomość. Mam nadzieję, że to będzie akurat ta, na którą czekam, czyli że wygram. No, ale to w końcu żadna nowość, każdy chce wygrać. Jednak jestem świadoma tego, że konkurencja jest naprawdę na wysokim poziomie. Mm, będzie ciekawie, tego jestem na sto procent pewna. Peppo, Peppo, to kto jest jeszcze uczestnikiem? Jesteś ty, Ash, która śpiewa piosenkę? I kto jeszcze? Zdradź mi to, jestem bardzo ciekawy. Och, George, przecież już mówiłam ci to tyle razy. Jest jeszcze Masza, która robi niezwykłe wypieki i... E, mm, nie wiem, wiesz co, za chwilę na pewno mi się przypomni. Och, tak, to prawda, ja również się zgłosiłam do konkursu. W końcu każdy ma równe szanse. Moim talentem jest pieczenie ciast i to najróżniejszych. Wszyscy mówią, że moje wypieki są najlepsze w calutkim mieście, dlatego postanowiłam i ja spróbować. W końcu wycieczka do Luna Parku jest bardzo, ale to bardzo dobrą zachętą i mogłam robić to, co naprawdę lubię. Dlatego mam nadzieję, że wygram. Trzymajcie za mnie kciuki, dobra? Och, witaj Peppo. Widzę, że również czekasz na wyniki. Trzymam kciuki za wszystkich, chociaż nie będę udawała. Mam nadzieję, że zajmę pierwsze miejsce. W końcu, no dobra, każdy był naprawdę super utalentowany. Muszę przyznać, że w naszym miasteczku jest bardzo dużo zdolnych osób. Ha, ale zwycięzca może być tylko jeden. Jestem ciekawa, co na to nasi sędziowie.
Już za chwilkę będą wyniki. Czujesz to napięcie w powietrzu? Bo ja tak. O, witaj Aż. Widzę, że już uczestnicy powoli się zbierają. Ja też czekam na wyniki. Ha, mam nadzieję, że uda mi się zająć jakieś miejsce. Już nawet nie musi być pierwsze. Po prostu, wiesz, chciałem pokazać moje super sztuczki z koniem. Podobał Ci się mój występ? Ja uważam, że Ty byłaś świetna. Zresztą wszyscy dali z siebie wszystko, a o to w tym wszystkim chodzi, prawda? Chudy, chudy, tak się cieszę, że Cię widzę. Wiesz, już nie mogę się doczekać. Jestem cała w nerwach, aż mnie trzepocze. Hmm, kiedy te wyniki? Nie mogę już tego dłużej znieść. Nie mogę się doczekać, kto wygra. Mam nadzieję, że... No. Ha, po prostu chciałam, chciałabym to wygrać, bo, bo tak długo pracowałam, udoskonalałam moje przepisy i siedziałam w kuchni tyle godzin. Nie może moja praca pójść na marne. Hmm, ale wiem, że przecież wszyscy ciężko pracowali. Mimo i... Po prostu chciałabym wygrać, wiesz? Ha. No i gdzie się wszyscy podzieli, gdy ma już być tak ważny moment, już za parę minut. Peppo, Peppo, mają już ogłaszać wyniki. Szybko, jest zbiórka i będą mówić, kto wygrał. Chodź, szybko, szybko. George, George, słyszałam, jak mnie wołałeś, dlatego przyszłam. I co, mają ogłosić wyniki? Powiedz, że jeszcze tego nie przegapiłam, że dopiero to będzie. Och jejka, moje nerwy, moje nerwy. Hu, Peppo, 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 oddychaj, wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze. O, ale się denerwuję. Hop, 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 hop. No nie no, znowu wszyscy gdzieś poleźli. A ja mam listę z wynikami, mam listę z wynikami. Mm, nie jesteście ciekawi, kto wygrał? No hej, bez was przecież tego nie sprawdzę. Halo, halo, zbiórka. Chudy, przecież bardzo dobrze wiesz, że chcemy poznać wyniki. Musisz nam powiedzieć, kto jest zwycięzcą. No powiedz, powiedz nam. O tak, powiedz, powiedz, zdradź już nam, kto wygrał konkurs. Uwaga, uwaga! Wiem, że bardzo długo na to czekaliście, dlatego, hmm, no już, bez żadnych ceregieli wam mówię, zwycięzcą została Peppa i jej pokaz taneczny. Brawo, Peppo, gratulujemy ci z całego serca. Hurra, tak się cieszę, nie mogę w to uwierzyć. Jestem taka zaskoczona. Ha, ojejka, i taka szczęśliwa. Wygrałam wycieczkę. Hurra, hurra, George, jedziemy na wycieczkę.